Cześć, zaraz zaczniemy czat ze świetnymi nowościami z Drogerii Natura, a tymczasem przypominam Wam, że już tylko dzisiaj do północy jest aktywna zniżka i promocja wielkanocna, więc jeśli nie wiedziałyście, nie wiedzieliście albo na coś polujecie, to zapraszam, bo no, ostatnie momenty na to, żeby kupić nasze produkty z fajnymi rabatami do dwudziestu pięciu procent.
Cześć, ostatnio byłam w Drogerii Natura. Zastanawiam się, czy gdzieś jeszcze w Drogerii Natura, ale bardzo mam ochotę jechać do Hebe. Um, I kupiłam sporo nowości, które trafiły niedawno na rynek. Um, I między innymi podkład. Zacznijmy właśnie od podkładu KOBO Professional Matte Cover. Poprzednie podkłady KOBO ja bardzo pozytywnie wspominam. To jest kryjący podkład nowej generacji, regulujący wydzielanie sebum, lekka, nietłusta konsystencja. Idealnie aplikuje się na skórę, adaptuje do jej odcienia, niweluje błyszczenie, zawiera odżywczy i regenerujący olejek arganowy. Czekajcie, bo sobie sukienkę wciągnę w krzesło. Wstrząsnąć przed użyciem wybrałam kolor dziewięćset dwa Nude. Był chyba jeszcze jaśniejszy jeden. Kolorów ile dokładnie jest? A czekajcie, jestem na stronie. Tak, dziewięćset jeden jest Fair i wtedy jest Nude, który ja mam, potem jest Golden Beige i Caramel Beige. Kar, kar, Karamek Beige jest na stronie, nie wiem, może to jest błąd. E, nic więcej tutaj na stronie nie jest napisane. Mumek, przestań mnie molestować. Dziękuję. E, nakładać go będę przy użyciu gąbki. Na buzi mam produkty z Hada Labo. Jest dość rzadki, jest zaskakująco rzadki. Kolor ma przepiękny, jeśli nie będzie ciemnieć. To wow. O wow. Super łatwo się rozprowadza. Przepiękny kolor. Bardzo przyjemne krycie. Troszkę y, odcina mi się, widzę, twarz od szyi. Bardzo jest leciutki. Super łatwo się rozprowadza. Ma przepiękne wykończenie. Nie jest to krycie całkowite, natomiast jest to bardzo mocne krycie. Jak dla mnie na co dzień idealne po prostu. Zobaczę, czy jeszcze go gdzieś mogę tutaj sobie miejscami dołożyć ewentualnie. Jest dość rzadki. Widzę, że troszeczkę tutaj wypływa z tego opakowania. Wow, powiem Wam, jestem pod wrażeniem. Jedynie mówię, tu mam takie krosteczki, ale ja ich nie będę jakoś na siłę przykrywać, więc tak to zostawię. Jestem pod dużym wrażeniem. Teraz korektor. Słuchajcie, mam korektor nowy z Rimmela, z tego Lasting Radiance, ale on jest ciemny, najjaśniejszy jest i tak bardzo ciemny, więc go sobie odpuszczę. Natomiast nałożę dzisiaj mój ulubiony, czyli Sephora, kryjący numer trzynaście. Nałożę go też jako bazę pod cienie.
O kurczę, zapomniałam o tym. Ja z Wet n Wild mam Mega Cushion um, rozjaśniający korektor, ale wiesz co, wiecie co, i tak go otworzymy. To jest um, korektor w gąbce, czyli taka ta, ten japoński trend, podkłady, korektory i inne w formie takich, wiecie, gąbeczek nasączonych produktem. W środku taki aplikatorek. O, żałuję, że zapomniałam. Takie coś. No, dość mocno się rozciera, nie wiem, czy to będzie, wiecie, rewelacja, ale zostawię na wierzchu. Wrócę do tego produktu w kolejnym filmie. Jeżeli chodzi o puder pod oczy, to nałożę standardowo kryjący z Glam Shopu przy użyciu właśnie wilgotnej gąbki. E, lubię ten trik stosować. Krycie jest wtedy bardzo mocne, ale jednocześnie sam puder przez wilgoć, która jest w gąbce, jest takim, e, nazwałabym to zmiękczony, to wykończenie jest takie bardziej zmiękczone i satynowe. Później jeszcze pędzlem nadmiar zbiorę. Lekko zastyga, widzę ten podkład, ale na razie jeszcze się nie boję, że będzie jakaś straszna tragedia na mojej twarzy. Słuchajcie, puder. E, w, znalazłam w naturze, o, popsute opakowanie, dwa pudry, tak mi się wydaje, że w stylu e, tego, to jest Laura Mercier e, Translucent Glow Powder, czyli ten puder, który można stosować na całą twarz, który daje efekt rozświetlenia bardzo mocnego, ale mówiłam, że tak się nie do końca mogę przekonać. I pierwszy to chyba nie jest to, o czym ja myślę, bo to jest Highlighting Loose Powder, puder rozświetlający, sypki do twarzy i ciała, ale chyba to jest chyba typowy rozświetlacz. O, czekajcie, to będzie typowy rozświetlacz, chociaż nie. Ale dziwny jest to produkt, to bym się bała na twarz nałożyć, bo mimo, że to jest, o, tutaj niewidoczne, to ma dość grube drobiny. Nie, nie, tego my na twarz nie nałożymy. I dorwałam jeszcze coś takiego, Catrice Glow Illusion Loose Powder i to jest, to już jest typowo transparentny puder, który ma właśnie zmiękczać rysy i, i robić taki efekt glow. O, i to się wydaje być bardzo przyjemne, także tego pudru do całej cery dzisiaj e, użyję. Wydaje się być na pierwszy rzut oka mniej błyszczący i mniej złoty niż ten puder e, oryginalny Laury, więc zobaczymy. Wow! No, powiem Wam, że jestem wstępnie pod wrażeniem. Nagrywamy dzisiaj, słuchajcie, przy świetle dziennym. Ten puder daje bardzo delikatną poświatę na buzi. Mówię, jest światło dzienne, więc jest dość jasno. Ale bardzo upiększa cery i nie mam takiego poczucia, że mam, wiecie, za bardzo się świecę i wszystkie zmarszczki mi widać. Więc wow, na razie jestem pod y, wrażeniem. Fajny produkt. Jedziemy dalej, co my tu mamy? E, dam dzisiaj szansę Hoola Light, bo doszłam do wniosku, że ja jej chyba nigdy nie użyłam tak sumiennie na twarzy.
Także mam tutaj Hoola Light. Wydaje mi się po prostu za jasne, ale zaraz zobaczymy. Pędzelek o T sto sześć. Ona jest taka biszkoptowa bardzo na mojej cerze. No ma specyficzny odcień. Nie wiem, czemu mi się nasuwa stwierdzenie, że żółty wręcz. Dołożę jeszcze troszeczkę tego bronzera, to jest Too Faced Sweet Tea. Będę tutaj bardziej chyba w ten chłodny celować. Nie wiem, wiecie, nie umiem Wam powiedzieć, czy mi się bardzo to podoba, czy jest dziwnie. Nie wiem, jakieś to żółte wszystko wyszło. Czy nie, czy właśnie fajne i opalone. Dla swojego zdrowia psychicznego dołożę jeszcze troszeczkę tego tutaj.
Music, but you tear me to
Wystarczy na razie tych eksperymentów. Trzeba by teraz zrobić brwi, jak już jesteśmy przy takiej ogólnej całości. I znalazłam w Catrice Semi-Permanent Brow Mascara. A, przyciemniająca brwi w dwa tygodnie. No tego to się nie spodziewałam. Kolor light. To chyba mi nic nie przyciemni. Zobaczę, jak ona sama z siebie będzie wyglądać. Oj, ona nie będzie wyglądać. Bardzo fajna szczoteczka, słuchajcie. Genialna, silikonowa.
pieces. So where does it come
Najpierw je przeczeszę, za chwilę uzupełnię kredką, gdzie trzeba. I z racji takiej, że ona jest e, semi, e, semi coś tam, czyli koloryzuje, to może lepiej tutaj, wiecie, usunę. I jakieś plamki. Ale bardzo muszę przyznać, że naturalnie brwi wyglądają zaczesane tylko e, tym produktem. Także wezmę sobie teraz kredkę, to jest e, Precisely My Brow od Benefitu. I tylko odrobinę tutaj. A to jej to chyba nawet nie będę poprawiać. No nie wiem, kurczę, jestem w szoku, bo podobają mi się te brwi takie super i super delikatne jak na mnie. Wiecie, że są takie jasne i fajnie to wygląda. Dobra, policzki w sensie róż i rozświetlacz wykończę później, bo nie do końca jeszcze wiem, co mi tutaj na twarzy wyjdzie. I teraz tak, e, oczywiście dwie nowości, które pojawiły się w e, drogerii Natura, czyli Sensique. Dwie genialne paletki, bardzo intensywne, kolorowe. Pasują mi, teraz już nie zobaczycie, później Wam pokażę, pasują mi do sukienki. E, I takie coś znalazłam. Przyznaję, że tego się nie dało otworzyć i nie było testera. I jakbym otworzyła, to bym tego nie wzięła, bo to w ogóle nie są moje kolory, ale jak szukacie jakiejś takiej chłodnej palety, to kosztowało chyba cztery dyszki. Eee, jakoś taka se. Nie są tragiczne, no ale jak już ją mam tą e, paletę, to też ją wykorzystam. Zostawię tutaj tylko ten korektor jako bazę, żeby sprawdzić też, jaka jest e, jakość tych cieni. No i po prostu zrobię coś kolorowego i na końcu Wam coś, coś kolorowego, ale takiego, wiecie, do, do użycia. I na końcu Wam powiem, jak mi się pracowało tymi produktami.
from?
A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions with your heart on your sleeve, it won't fade until you paint it black. I let it burn, you call the fire brigade, but I feel that it will come back. Oh, where does it come from? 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 I'm calling you, 'cause I need you to play on, play on, yeah, I need you to play on. You, 'cause my heart is on hold on, hold on, so I need you to play on, play on. I'm your limbo, you're my intermission. Just look at the state we're in.
Ok, mniej więcej tak oko wykończyłam. Przez chwilę myślałam, żeby zrobić w macie, ale potem jednak błysk wygrał. E, tak, tusz do rzęs mam też nowy. Czekajcie, odsuniemy to tutaj. E, tusz do rzęs Wonderful Rimmel Mascara z olejkiem arganowym. Dostałam ostatnio parę e, w paczce P R-owej, parę maskar właśnie od Rimmel. I powiem Wam, że ja się zawsze trochę boję nowej maskary. Nie lubię prawie żadnej maskary takiej, jak jest nowa i świeża. Tutaj do tej mnie przekonała szczoteczka. Yy, ale to nie jest to. Nie. Nie. Może jak przeschnie trochę. Także sięgam po moją ostatnio ulubioną maskarę, czyli to jest e, Wibo Burlesque. Tamta z Rimmel po prostu za bardzo wydłuża, rozdziela, ale nie dawała żadnej objętości. No i teraz tą stroną będę miała taką chudą i długą. Gdybym jeszcze dodała trochę e, pomarańczu, to zobaczcie, jakby mi e, fajnie pasowała do, pasował makijaż do sukienki, tylko róż. Aha, tu nie mam różu, mogłam pomarańcz użyć, no ale i tak pasuje. To jest już, odpowiadam z góry, gdyby czasem ktoś chciał wiedzieć, to jest e, sukienka długa maxi z Moskito. Ale w zasadzie powinnam pogadać bardziej o cieniach. I powiem Wam, fajne są, bardzo intensywne są te paletki. Także jak chcecie coś takiego małego na lato i bardzo intensywnego, to myślę, że warto. Bardzo przyjemnie się rozcierają, fajnie całkiem łączą ze sobą. To są bardzo mocno napigmentowane, bardzo dobrej jakości maty. Jeżeli chodzi o tą paletę Catrice, to za dużo Wam nie powiem, bo nałożyłam jeden tylko taki półbłyszczący pod brwi yy, i coś tutaj w załamanie trochę próbowałam, ale tak szczerze mówiąc chyba nic yy, te palety nie urywają, więc Nałożę jasną, cielistą kredkę, to jest akurat Mystik, na linię wodną.
Breathe you in and
Nie wiem, czy mnie tak kusi, żeby tu jeszcze czymś przyciemnić to załamanie powieki, ale zostawię tak, niech raz jest bardziej jakby, wiecie, w stronę kolorowo niż w stronę ciemną. Tak, i jeszcze teraz coś musimy zrobić z resztą. Z resztą? Na policzki nałożę przepiękny rozświetlacz Paese. On nazywa się Wonder Glow Highlighter. Przepiękny jest po prostu. Pędzelek z setu fioletowego.
I can tell where I end and you
Jako róż nałożę dzisiaj odrobinę Millani Luminoso.
begin. Where I end.
I słuchajcie, trzeba jakieś fajne usta do tego zrobić. Ostatnio dostałam taki produkt ciekawy z Golden Rose. Winylowe usta, ale trochę ciemne. Bym chciała tutaj do tego, no aż mi się prosi o jakiś jasny nudziak. A, a to? A zaryzykuję z czymś takim. No i chyba całkiem fajnie to wygląda. To jest Too Faced Melted Matte Metallic, czyli te metaliczne maty, kolor Sugar Kisses. Takie trochę coś innego, chłodny. Fajny, taki, wydaje mi się, że taki już wakacyjny i, i cukierkowy dość wyszedł ten makijaż. Przetestowaliśmy sporo nowości. Ja wrócę do Was wieczorem, to jest już godzina trzynasta, postaram się być jak najpóźniej się da. I opowiem Wam wtedy, jak się sprawdził no, podkład, siłą rzeczy puder w pewnym sensie. Bardzo mi się podobał podkład, puder, produkt do brwi świetny. Tusz nie bardzo, ta paleta, wiecie co, bo ogólnie ta paleta, nie, żeby nie było, że jej prawie nie użyłam, ja tak krytykuję. No to jest taka cienizna trochę. Same cienie są takie dziwne trochę w dotyku, suche. Tu niby okej. Mam teraz wilgotną rękę. To cokolwiek bym nie zrobiła, to i tak wyjdzie, że są super, nie? No nie, są takie, są takie trochę kredowe. No nie, zobaczcie. Mm, nie bardzo. Także, także moja wina, że to kupiłam, ok? Umówmy się. Nigdy nie kupować nic bez obejrzenia. Tak, spadam. Widzimy się wieczorem. Dobry wieczór! Godzina jest dwudziesta. A z racji takiej, że jest niedziela, to chciałabym już po prostu zmyć ten makijaż i odpocząć, dlatego podsumujmy ym, stan makijażu ogólny i jedźmy z produktami po kolei. Podkład zostaje na wierzchu. Jeden z chyba najlepszych, jak nie najlepszy podkład, który jest z nazwy matujących, z którym miałam do czynienia. Nie daje uczucia ściągnięcia, suchości, nie jest obciążający, bosko utrzymuje makijaż, a mat daje bardzo naturalny. Nie będę się wypowiadać za cery tłuste, natomiast przy cerze normalnej, mieszanej uważam, że to jest jeden z bardziej genialnych podkładów, jeżeli macie ochotę właśnie na Matowe wykończenie, do tego pięknie kryje, jest bardzo lekki, same plusy, super się rozprowadzał. A w kombinacji z tym pudrem, czyli Glow Illusion, nie chcę Wam skłamać, nie jestem pewna, czy to jest, słuchajcie, um, rzecz limitowana, czy nie. To po prostu bajka. Cerę mam tak ładną, zdrową. Troszkę mi tu wsiadł zmarszczki mimiczne, ale nie ma odrobiny po prostu jakiegoś błysku, nie, ten makijaż praktycznie nie wymaga żadnej poprawy. Jakieś takie, ale to sobie tutaj, wiecie, skubałam, więc nie uważam, że to był problem. Ehm, pudru. To do brwi, genialny produkt, po prostu tak mam fajnie brwi utrwalone i w tak naturalny sposób. Wiecie, że ja mam po prostu krzaczaste brwi, tak? Mam dużo włosów cienkich, ale dużo. Mam długie rzęsy, mam gęste brwi, nie narzekam na kwestię owłosienia. Ym, więc jakby jeszcze inna rzecz, że na żywo moje brwi nie są aż tak przytłaczające, one po prostu też czasem w kamerze wyglądają na takie bardziej breżnie, breżnierzowate niż są. W każdym razie ten produkt daje bardzo naturalne wykończenie i to jest absolutnie mój hit. Będę go trzymać na wierzchu. Paletki dwie z Sensique. Powiem Wam tak, róż utrzymał się przepięknie. E, oczywiście wspomagany jest gdzieś tutaj przez dwa turbopigmenty, które muszą wyglądać dobrze. E, troszkę mi się zjadł ten fiolet minimalnie i trochę ta zieleń, ale pamiętajcie, że ja nie nakładałam żadnej bazy, a jedynie odrobinę korektora, więc uważam, że ogólnie makijaż wygląda świetnie. Używałam dziś też mojego ulubionego tuszu Wibo Burlesque. Jak widzicie, też makijaż wygląda całkiem przyzwoicie. E, korektor pod oczami i puder utrwalający z mm, Glam Shopu kryjący. Bardzo dobrze, proszę Państwa. E, nawet ta hula Benefitu z tą całą kombinacją przetrwała też. No ogólnie uważam, że mój makijaż jak na tyle godzin to naprawdę wygląda całkiem nieźle. Zrobię Wam tutaj trochę jaśniej, żeby było. O! Jedyne, o czym za bardzo się nie chcę wypowiedzieć, bo trochę mi tak głupio, że kupiłam sobie tą paletę w ciemno, nie zajrzałam specjalnie do niej i teraz narzekam. No słuchajcie, no to nie jest fajna paleta. To, to nie, jak, no może jak ktoś szuka niedrogich cieni, e, który mi zrobi taki makijaż na szybko, wiecie, nie, nie przykłada z dużej wagi do pigmentacji i tak dalej i chce zimnych odcieni, to może tak. No mi się to nie podoba. No zdecydowanie bardziej niż taką jedną wolę sobie kupić te dwie albo dwie bardziej neutralne, bo Sensique ma też bardziej neutralne odcienie, tak. Więc to wszystko na dzisiaj. E, mam nadzieję, że ten czat make-up, taki zbiorowy test, o może to nazwijmy, Wam się spodobał i że zobaczymy się już niedługo. Jak miałyście któryś z tych produktów albo zachęciłam Was do wypróbowania któregoś, to koniecznie piszcie w komentarzach na dole i czy lubicie w ogóle takie zbiorowe testy, bo myślę, że lubicie. Buziaczki.